Erling Haaland właśnie podpisał kontrakt z Manchesterem City na kolejne dziewięć i pół roku. Jeżeli ktoś z Was nie pamięta, to City ma sto piętnaście zarzutów. A wiecie, co to jest sto piętnaście? sto piętnaście miesięcy to dziewięć i pół roku. Nie wiem, jak mam to skomentować. Ale tak już na poważnie, kontrakt na tyle lat, no co najmniej jakbym widział wszystkie interesy Chelsea. Ale tak szczerze, no to dobrze dla klubu, że zatrzymują tak wielką gwiazdę. Norweg także w swoich wypowiedziach no, mówi, jak bardzo jest przywiązany do klubu. Nawet zarzeka się, że jest City ponad wszystko. Jestem ciekaw, czy jeżeli jakimś cudem ten zespół zostałby zdegradowany, to czy Norweg dalej będzie tak uważał i ich reprezentował. Nie wiem, ale się domyślam. No ale w każdym razie, tak już odskakując trochę od tematu, przedłużenie piłkarza tak kluczowego o tyle lat, no tak szczerze, to chyba oznacza, że z Manchesterem City nic się nie stanie. I jeszcze udało mi się wyczytać, że udało im się także usunąć klauzulę z kontraktu Haalanda, to znaczy, że już nie ma tak, że jak jakiś klub przyjdzie, to on może odejść. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o kontrakcie Haalanda i jeżeli się spodobało, to zaobserwujcie, żeby nie przegapić więcej tego typu informacji.